Tylko jeden punkt wywalczyli drugoligowcy z naszego regionu w meczach wyjazdowych. Sztuka ta udała się Wigrom. Suwalczanie zremisowali jeden do jednego z Motorem Lublin. Sokół przegrał jeden do dwóch z G L K S-em Nadarzyn, a Ruch rozpoczął wiosenną batalię od porażki zero do dwóch z Olimpią Elbląg. Niepokonany na ringu zawodowym Paweł Głażewski stoczy swoją piętnastą walkę. Jutro w Nowym Dworze Mazowieckim białostoczanin zmierzy się z Orialem Kolajem. Albańczyk do tej pory wygrał cztery zawodowe pojedynki, jeden przegrał. Głaz zwyciężył w czternastu walkach.
Widziałem walki jego na YouTube. Jest to zawodnik mojej postury, widać, że taki mocno pracujący na siłowni i po, po, widząc po jego budowie, może troszeczkę wolniejszy ode mnie, jednak na pewno silny, trzeba będzie uważać, jednak myślę, że odpowiednia taktyka powinna przynieść mi sukces w tej walce. Po walce ostatniej, jaką miałem w, w kopalni soli Wieliczka, w dziesięciorundowej mojej walce nie odpuściłem, cały czas byłem w treningu siłowym, biegowym. Od początku roku weszłem już taki trening typowo bokserski, jeżdżąc do Warszawy na przygotowania do mojego trenera Krzysztofa Kosydowskiego, trenując nad techniką. Później był okres sparingów, ostatnie cztery tygodnie siedziałem cały czas w Warszawie. Ciężko, naprawdę ciężko trenując, przygotowując się do tej walki, także myślę, że wszystko powinno być dobrze.
Paweł Głażewski pnie się w rankingach. Na liście W B C w kategorii półciężkiej zajmuje trzynaste miejsce. Były pięściarz Hetmana w tym roku chce zrobić kolejne kroki w kierunku swego celu.
Każda moja kolejna walka jest to etap mojej kariery, będzie to walka rankingowa przed następną, powiedzmy, no, poważniejszą dziesięciorundową walką w obronie moich pasów. Jest to kolejny, kolejna przeszkoda na, na, na drodze do mojego celu, jaki sobie postawiłem, a ten cel jest zdobycie Mistrzostwa Świata.
Kolejną przeszkodą Głaza może być były pretendent do pasa W B O i ostatni polski medalista Mistrzostw Świata Aleksy Kuziemski. Zawodnik po zakończeniu kariery w Niemczech wrócił do Polski i boksuje w grupie Dariusza Snarskiego.
Taka propozycja została złożona przez mojego promotora. Ja oczywiście jestem otwarty na taką walkę. Myślę, że już po tych czternastu moich zawodowych walkach jestem gotowy już na takie wyzwania. Jeżeli mamy iść do przodu i myśleć o wielkich sukcesach, to powinienem właśnie mierzyć się z takimi rywalami i jeżeli do tej walki by doszło, to bardzo bym był z tego powodu zadowolony. Tak, to jest to mój kolega, boksowaliśmy kiedyś w jednej drużynie w lidze za czasów jeszcze tej starej dobrej ligi w dwa tysiące pierwszym, drugim roku, z tym, że no ja byłem wtedy troszeczkę mniej ważyłem, walczyłem w kategorii do sześćdziesięciu siedmiu kilogramów, Alex był w kategorii półciężkiej do osiemdziesięciu jeden, ja później po przerwie, jaką miałem z powodu kontuzji, dwuletniej przerwie, nabrałem troszeczkę masy, Yy, Przeszłem do kategorii półciężkiej, no po pół roku treningów zdobyłem Mistrzostwo Polski w tej kategorii. Po tym właśnie jak Aleks przeszedł na zawodowstwo do dobrej grupy zawodowej Uniwersum. No ale teraz nasze drogi mogą się zejść właśnie w ringu, czego bardzo bym chciał. No i zobaczymy, co z tego będzie. Na pewno zrobiłbym wszystko, jeżeli do tej walki by doszło, żeby ją wygrać.
Transmisję z jutrzejszego pojedynku Pawła Głażewskiego przeprowadzimy na naszej antenie. Początek o dziewiętnastej dziesięć.